Piękna jak gwiazda. Agnieszka Kowalczyk. Przygotowania do ślubu warto rozpocząć co najmniej kilka miesięcy przed zaplanowaną datą uroczystości. Jeśli przed tak ważnym dniem chcesz poprawić swój wygląd, rozważ wizytę w gabinecie lekarskim. Oferowane tam zabiegi dają nie tylko szybki, ale także długoterminowy efekt. Ta inwestycja opłaca się teraz i na pewno zaprocentuje w przyszłości. Chcesz być piękna jak gwiazda? Podpowiemy Ci, jak tego dokonać. Różnego typu zabiegi upiększające są znane i stosowane od lat. Często potrafią zdziałać cuda i mają dobroczynny wpływ na wygląd. Choć najlepiej poddawać się im regularnie, to większość z nich sprawdza się w przygotowaniach przed imprezą. Wystarczy tylko zgłosić się do lekarza, aby zlikwidować zmarszczki i przebarwienia, dodać cerze blasku i wyraźnie ją odmłodzić. Najbardziej spektakularnym i najszybszym z zabiegów jest botoks, który blokuje przewodnictwo nerwowe, dzięki czemu nasze mięśnie mimiczne nie pracują, a skóra nie odkształca się. Zabieg trwa kilka minut, a efekty pojawiają się po upływie około tygodnia i utrzymują się co najmniej cztery miesiące. Warto stosować botoks w młodym wieku, bo dzięki temu hamujemy pogłębianie się bruzd. Jeśli twoim problemem jest nadpotliwość pach, dłoni i stóp, zastrzyki jadem kiełbasianym są skutecznym sposobem poradzenia sobie z tym kłopotem. Bezpieczne dla młodej skóry, stosunkowo niedrogie i skuteczne są peelingi dermatologiczne. Bardzo szybko dają widoczne efekty, błyskawicznie odświeżają i rozjaśniają cerę oraz pobudzają mechanizmy regeneracyjne naskórka. Dla poprawienia napięcia i stanu skóry poleca się mezoterapię, czyli wstrzykiwanie do komórek koktajli odżywczych z kwasem hialuronowym. Młodszym kobietom serwuje się mezoterapię na bazie składników nawilżających. Duże i zmysłowe usta to atut każdej kobiety. Zabieg powiększenia i korygowania kształtu ust nie wymaga wcześniejszej konsultacji ani specjalnych przygotowań. Nowoczesne wypełniacze na bazie kwasu hialuronowego są w sto procent naturalne. Połączenie kilku technik podczas jednej wizyty zaoszczędzi czas i pozwoli osiągnąć wspaniałe rezultaty, które są niemożliwe przy pojedynczych zabiegach. Warto skorzystać z zabiegów w renomowanej klinice urody, ponieważ zawsze trafimy w ręce fachowców. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.